Dzień dobry Państwu, już coraz mniej czasu pozostało do 9. Międzynarodowej Konferencji Borówkowej, która w tym roku odbywa się w nieco innej formie, to znaczy w formie online. Jest to nowość i dla nas jako organizatorów, i dla Państwa jako uczestników, dlatego chciałbym przygotować w tym materiale taką krótką instrukcję, jak najlepiej skorzystać z naszej platformy, przez którą będzie prowadzona transmisja i jak optymalnie, a nawet maksymalnie wykorzystać korzyści, jakie może dać ta forma online. Ci z Państwa, którzy się już zarejestrowali na konferencji, na pewno odwiedzili naszą stronę www.konferencjaborówkowa.pl, przez którą można się było zarejestrować. Strona jest dwujęzyczna, także jest w języku polskim i angielskim. I aby się tutaj zarejestrować, trzeba było wejść w zakładkę Rejestracja dla uczestników, wybrać odpowiedni dla siebie pakiet i dokonać dalszej procedury tutaj zakupu biletu. Po opłaceniu biletu na Państwa adres mailowy wysłany został bilet z takim indywidualnym kodem dostępu do naszej platformy. Ten bilet należy zachować, mieć go zapisanym czy wydrukowanym. Tam na tym bilecie też Państwo macie adres, który przekieruje Was na stronę platformy, na której będzie odbywała się transmisja. Także klikając w ten adres przejdziecie na stronę konferencjaborówkowa.wydarzeniaonline.pl. Tutaj na tej stronie w pierwszym etapie pojawia się nam takie okienko do zalogowania. Ja już się tutaj zalogowałem, więc mi się pojawia mój adres mailowy, zapisane hasło, więc wystarczy tylko jak kliknę i zalogować się, ale chciałem Państwu pokazać, co zrobić, jeśli pierwszy raz tutaj wchodzicie. Jeśli pierwszy raz wejdziecie na tą naszą platformę, musicie kliknąć zarejestruj się i dokonać rejestracji. Jak widzicie, mamy tutaj dwie formy rejestracji. Rejestracja darmowa, czyli bez wykupionego biletu, lub rejestracja z kodem, jeśli Państwo zakupiliście już bilet i chcecie w pełni skorzystać z platformy. Przypomnę tylko, że dla osób, które nie mają wykupionego biletu i chciałyby skorzystać z rejestracji darmowej, będą miały ograniczony dostęp do platformy, czyli nie będą mogły skorzystać z wykładów na żywo, nie będą mogły skorzystać z formy networkingu, innych spotkań, innych funkcjonalności, a jedynie będą mogły odwiedzić stoiska naszych wystawców. Także, aby się zarejestrować, trzeba wypełnić kolejno wszystkie swoje dane. I ja teraz szybciutko postaram się to zrobić.
Wpisałem wszystkie moje dane, na koniec akceptuję regulamin. Wcześniej sobie skopiowałem mój kod dostępu do wydarzenia, można go sobie skopiować z maila, więc tylko tutaj klikam wklej, no i ostatecznie klikam zarejestruj się. I dostaję informację, że użytkownik został zarejestrowany. W tym momencie zostałem przekierowany na platformę naszego wydarzenia. Co tutaj mamy? Widzicie Państwo, że platforma jest stosunkowo prosta w obsłudze. Widzimy tutaj okienko transmisja online. Jeżeli klikniemy tutaj w to, przekierowuje nas na scenę taką naszą główną, gdzie będą transmitowane wszystkie wykłady. W tej chwili tu jest nasz film z poprzedniej edycji, który można sobie obejrzeć. Z boku widzimy okienko do prowadzenia czatu i zadawania pytań. Czat można prowadzić zarówno z innymi uczestnikami konferencji, ale też tutaj przez ten właśnie komunikator można zadawać pytania do naszych prelegentów. Też ten formularz, który Państwo na początku wypełnialiście, warto, żeby tam poprawnie go wypełnić, wpisać swoje pełne dane, nazwę gospodarstwa czy firmy, z której się pochodzi, ponieważ te dane będą wyświetlane tutaj jako Was, jako uczestnika tego wydarzenia. Także tutaj Państwo będziecie mogli wszystkich wykłady obejrzeć, wysłuchać i wziąć udział w naszym wydarzeniu. Co mamy dalej? Mamy strefę tutaj, Państwo widzicie strefę Expo. Jeżeli przejdziemy do strefy Expo, pojawia się nam nasze wirtualne borówkowe miasteczko. Pod każdym logotypem kryje się jakaś firma, nasz wystawca. Jeżeli klikniemy później w logo takiej firmy, zostajemy przekierowani na jego wirtualne stoisko. Te stoiska jeszcze póki co nie działają, one będą dopiero uruchomione w dniu wydarzenia, czyli 3 marca, ale ja chciałbym Państwu tutaj na przykładzie naszego stoiska jagodnikowego pokazać, jak będzie to wszystko wyglądało. Także jesteśmy tutaj na stoisku Jagodnika. Widzicie Państwo, tu zamieszczone są materiały filmowe, informacje o firmie, o ofercie. Można zostawić swoją wizytówkę. Niektóre firmy przygotowały różne promocje za to, że zostawi się wizytówkę. Jest galeria produktów, galeria tutaj w przypadku naszych zdjęć i czat z konsultantem. Tutaj są już Państwa dane automatycznie przypisane, także możecie rozpocząć czat i zadać pytanie do konsultantów z danej firmy. Konsultanci w dniu zarówno 3, jak i 4 marca będą starali się na bieżąco odpowiadać na Państwa pytania. Jest jeszcze taki formularz do zostawienia swojego kontaktu, zadania pytania.
I też pobranie oferty. Widzicie Państwo, tu są nasze oferty, czyli publikacje z poprzedniej konferencji, czasopismo Jagodnik albo prenumerata. Jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie ma prenumeraty Jagodnika, będzie właśnie tutaj miał okazję za pośrednictwem tego naszego wirtualnego stoiska zamówić sobie prenumeratę. Także wracamy do strefy Expo. Jeżeli w międzyczasie między wykładami coś Państwa nie interesuje, macie chwilę wolnego, możecie właśnie sobie skorzystać z tej naszej strefy Expo, odwiedzić wystawców, zobaczyć, co mają nowego w ofercie, pobrać ulotki, umówić się może na spotkanie z doradcą z danej firmy, z danego przedsiębiorstwa i w ten sposób dobrze przygotować się do nadchodzącego sezonu. Tutaj kolejna nasza zakładka to jest agenda. W agendzie znajduje się cały program. Widzicie Państwo, dzień pierwszy, scena główna, to co się będzie działo, czyli zaczynamy 3 marca o godzinie 14, zaczynamy naszą część wykładową i to będzie cała część, przypomnę, poświęcona nawożeniu borówki. Dwie sesje wykładów, bardzo ciekawe tematy, bardzo ciekawi eksperci, także serdecznie zapraszam. Później dzień drugi, czyli 4 marca, tak samo cała agenda podzielona na trzy bloki. W międzyczasie są przewidziane przerwy, także Państwo też możecie skorzystać, ale to będzie czas na jakiś odpoczynek i tutaj też możliwość wysłuchania wszystkich wykładów, w międzyczasie zadawania pytań. Chcecie Państwo wcześniej poznać naszych prelegentów? Proszę bardzo. Tutaj w zakładce prelegenci zostali przedstawieni zarówno moderatorzy, jak i wszyscy wykładowcy. Klikając tutaj w dowolnego prelegenta dostajecie Państwo informację o tej osobie, czym się zajmuje, jakie jest jego doświadczenie w tym naszym borówkowym biznesie, jaki i o której godzinie ma wykład. Także tutaj też sobie można wcześniej sprawdzić, przygotować się na to, których wykładów i będziecie Państwo chcieli wysłuchać. Kolejna zakładka również ciekawa to jest strefa networkingu. W tym roku networking to będzie tak naprawdę jedno spotkanie o godzinie 11:20, czyli w przerwie między wykładami. Zapraszamy na spotkanie dotyczące ubezpieczenia plantacji borówki od ryzyk pogodowych. Tutaj ekspertem będzie przedstawiciel firmy Concordia Polska. Po krótkiej prelekcji będzie starał się odpowiedzieć na wszystkie Państwa pytania, wytłumaczy, jak skorzystać z oferty tej właśnie firmy. Też Państwo widzicie innych uczestników, możecie też między sobą dyskutować, zadawać sobie pytania czy wymieniać się poglądami. Także nie możemy spotkać się na żywo, ale to wcale nie oznacza, że nie będziemy mieć ze sobą kontaktu. Kolejna zakładka to partnerzy, czyli firmy, które biorą udział w naszym wydarzeniu. Widzicie Państwo, jakie firmy są obecne. Też tutaj klikając w dowolny logotyp zostaniecie przekierowani na stoisko wirtualne danego wystawcy.
Także tak mniej więcej będzie wyglądała nasza platforma. Tutaj też ważna rzecz, na dole strony znajdują się opcje językowe, czyli jest to język albo polski, albo angielski. Zwróćcie Państwo na to uwagę, ponieważ w zależności od tego, jaki język wybierzecie, w takim języku będą dla Was udostępnione wszystkie wykłady. Ponieważ wykłady są tak jak zawsze tłumaczone symultanicznie, czyli bezpośrednio, w zależności od wybranej opcji będziecie mogli wysłuchać wykładu w języku, który jest dla Was wygodniejszy, bardziej przystępny. Także wybierając język polski, otrzymujecie Państwo platformę w języku polskim i wykłady również, a jeżeli Państwo wybierzecie język angielski, cała platforma jest udostępniona w języku angielskim i tutaj również w tym języku będą transmitowane wykłady. Także wydaje mi się, że platforma jest dosyć funkcjonalna, prosta w obsłudze, nie powinno to sprawić Państwu żadnych trudności. Jeżeli byście mieli problem z zalogowaniem się, jeżeli Wasz kod na przykład by nie działał, będzie podany numer telefonu, będzie podany adres mailowy, można szybciutko zadzwonić do naszego konsultanta technicznego w razie jakiejś sytuacji awaryjnej, on na pewno pomoże Państwu się zalogować. Przypomnę również, że na naszej platformie wszystkie wykłady będą udostępnione przez 10 kolejnych dni. Także jeżeli Państwo byście w danym dniu nie mogli na żywo wysłuchać jakichś wykładów, możecie za dzień czy za dwa zalogować się na swoje konto, na swoje dane, na swój kod dostępu i wysłuchać interesującego Was wykładu, czy sobie po prostu przypomnieć jakieś informacje, których nie zdążyliście zanotować. Także zapraszam bardzo serdecznie, choć jest to formuła online, można naprawdę skorzystać, można posiąść aktualną borówkową wiedzę, która na pewno się przyda w nadchodzącym sezonie. Zachęcam też do zadawania pytań. Jeżeli na któreś pytanie nie zdążymy odpowiedzieć na publicznym forum, postaramy się do Państwa, czy przez kontakt mailowy wrócić z odpowiedzią na te pytania, tak byście Państwo z tej konferencji mogli wynieść jak najwięcej. Także zapraszam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Życzę dobrego odbioru i do zobaczenia 3 marca na naszej 9. Międzynarodowej Konferencji Borówkowej online. Do zobaczenia.